Then check this out.
Siemaneczko, z tej strony Hekenek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałem was zaprosić do odcinka, gdzie to no będziemy... Y, no nie będziemy cheatować gry, tylko pokażę wam, y, jak szybko dodać sobie pieniądze. A, jak widzicie, no ja mam troszkę i level też, ale to jak dobijecie łapki, to wam pokażę. To ogólnie będzie szybki odcinek, bo miałem nagrywać recenzję Teamu X, tam tego odcinka paradokumentalnego. Ale no jednak tego nie nagrałem i wiecie, no. No sorry, nie? Ale wolę wam takie rzeczy pokazać, które wam się przydadzą, a nie moją opinię, więc tak. To jest kilka rzeczy, które powinniście wiedzieć. Po pierwsze, mieć coś takiego jak Cheat Engine. Będziecie mieli linka tam, gdzie go pobrać i jeszcze jedną ważną rzecz. Na telefonie musicie wejść tutaj, w pieniądze i usługi i tutaj Dynasty Exclusive. I tutaj musicie sobie kupić najtańszy ten. Najtańszy, uwaga, jest za... Ja mam za zero, bo ja mam premię, ale najtańszy jest za dwadzieścia pięć tysięcy i znajduje się on tutaj. To nie jest daleko, ja bym ją kupił, ale... No mam puste miejsce, więc mogę to kupić. Ale tego nie kupię. Bo mam tutaj teraz tak, jak sobie to kupicie, wchodzicie na pojazdy, na transport i podróże, wchodzicie sobie tutaj, robicie od najmniejszych cen, to też będziecie mieli premię, jak kupicie, znaczy było za darmo i kupujecie sobie takiego oto karierę, robicie kup i wybieracie jakiś wartość, który ci, którego chcecie. Ja sobie wybiorę, będzie salon gier. Czekacie, aż wam przyjdzie i wtedy wychodzicie i teraz tak, ja muszę go sobie zwrócić. Wtedy dzwonicie do mechanika. Mechanik jest tutaj. I gdy zadzwonicie do tego mechanika, to wybieracie ten garaż, ja wam zaraz pokażę tutaj.
You calling for some wheels?
Ja teraz mam w drugim, nie, przepraszam, w pierwszym, w pierwszym garażu mam tutaj Rebel zardzewiały.
I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
Zamawiacie go.
It's on the way. I'll get back to it then.
Czekacie troszkę, chyba że u was to trwa troszkę krócej, u mnie to troszkę trwa dłużej. Zamawiacie go i on powinien zaraz tam tutaj przyjść. O, tutaj przyszedł. Kolor jest nieważny, ważne, żeby był. I teraz tak. Dzienny dochód, fajnie. Teraz tak, y, musicie wybrać sobie najbliższe Los Santos Custom i u mnie jest to tutaj. I po prostu tam jedziecie. Byku, z muzyką. Teraz wam pokażę cały tutorial, tylko niech tam sobie dojadę. Dobra, dojechaliśmy.
Okay.
Polska klawiatura, fajnie. I teraz tak.
Jak macie tak, to na przykład mój samochód jest już trochę zniszczony, bo walnąłem, bo musicie właśnie walnąć się trochę, tak pyk chociaż, nie? Żeby to było wygląda. I teraz tak, wjeżdżacie sobie do Los Santos Custom. Możecie tam trochę go też obśrubać. I teraz tak. Teraz już się zaczyna fajna zabawa. Wjeżdżacie sobie tutaj, nie? Jak macie dwieście, wchodzicie do Cheat Engine. Najpierw zaznaczacie tutaj w tym komputerku G T A folder, robicie open. I tu robię no, bo tutaj sobie zapisałem pewną rzecz. Robicie open. Wpisujecie tutaj tą cenę i robicie first scan. Wam się skanuje. Skanuje, skanuje, skanuje. I jak wam się skanuje, wtedy naprawiacie pojazd. Co to jest? A, nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Robicie sprzedaj i jak widzicie jest tysiąc osiemset. Wtedy tu wchodzicie i wpisujecie tysiąc osiemset. Robicie next scan. Tutaj bierzecie, zaznaczacie kontrol A. Tutaj na tą strzałeczkę klikacie. Ponownie tutaj klikacie kontrol A. Prawym przyciskiem. Change record, value. Tu na przykład wpiszecie sobie, nie wiem. Dajmy, że sto tysięcy, nie? Tysięcy. No dobra, niech będzie milion. Robicie sobie OK. Wejdziecie do gry. Jak widzicie, sprzedałem pojazd za milion. No i go sprzedałem, nie? I wyszedłem, jak widzicie, dostałem cały milion. Więc, ale możecie jaką chcecie sobie cenę dać, nie? I na przykład macie to. I żeby pokazać wam, że to nie jest scam, wchodzimy sobie tu. Coś sobie kupię za milion. I fajny milion. Coś za milion mogę? Milion dziewięćset, nie. Milion trzysta, milion sto. O, idealnie za milion. Bierzemy sobie jakiś kolor, robicie, zamawiamy do swojego garażu. U mnie to niech będzie... E, niech będzie podziemny garaż. No i co? No i działa legitnie. Jak chcecie, to korzystajcie, bo na razie to działa. Nie ma za to bana, mówię jak na razie. Więc jak chcecie, to korzystajcie. No. Także co, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podoba. Powiedziałeś? Moich widzów obraziłeś? Moich widzów obraziłeś? Jeżeli chcecie jakieś inne tutoriale, to napiszcie mi w komentarzu. A ja wam pomogę, postaram się, ale ten tutorial, jak widzicie, jest prosty. Polecam bardzo serdecznie. No i co? Ja jedyne co mogę zrobić, to kupiłem sobie, tak na szybko wam powiem, że nowy samochodzik. Czy on jest tu? Nie, sorry, to nie tu, ale to też tu. Yy, proszę. Proszę bardzo, to jest oto mój nowy samochód. Takiego też możecie sobie kupić.
Gościu leży. R F, żeby, aby zmienić kamerę, ale fajnie, nie, to ten samochód jest koksem. Ej, możecie go też edytować, wiecie, w tym custom i takich rzeczach, nie? No, a ja miałem to mówić o tym, a mówię wam o samochodziku, którego też możecie kupić, bo on jest za chyba milion sto, więc musicie sobie, możecie sobie na przykład miliard dać, nie wiecie, to nie ma różnicy, tylko wtedy was może wywalić, a jak was wywali, to się tym nie przejmujcie, zresetujcie G T A i ponownie włączcie online. No i co, jeszcze raz dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, łapkę w górę, dla więcej takich odcinków. Nara, nara, nara. A jutro odcinek z Team M X w roli głównej, czekajcie.